A więc tak, przyszedł Patryk Szymański <laughs> z APP do Marcina i co? Patryk zaczął grać w Minecrafta.
Ale
Patryk, pochwal się widzom.
ja bardzo lubię Minecrafta.
Pierwsze co wszedł do domu, to odpalił kompa i Minecrafta. Oczywiście zapomniał hasła.
Ej, ale patrzcie, bo on ma cheaty do Minecrafta. Nawet wgrane.
Nieprawda.
No nie umie grać nawet.
<laughs> Tu wcale nie ma too many items. Jezu, jak ja dawno w Minecrafta nie grałem.
Tak naprawdę zabrało mi. O, rzemieślnictwo achievement.
Powiedz coś jeszcze do widzów. Chodź.
Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na stronę APY, tak.
APY, czyli Aktualności Polskiego YouTube'a.
Tak, tam nie możecie zobaczyć filmów Marcina, bo Marcin nie jest sławnym youtuberem.
A Patryk z APY gra tylko w Minecrafta. Jeżeli mu zaproponujecie Need for Speeda, to on się bardzo wkurzy.
Ja nie lubię Need for Speed, ja lubię tylko bardzo Minecrafta.
Powiedz, że lubisz Minecrafta.
Kocham Minecrafta.